Hej ludziska, z tej strony Basker, a to jest Ben i Ed. Jesteśmy Edem, naszym zombiakiem, to jest Dead Run, czy Run Dead. I mamy czwarty poziom, który się nazywa Stupid Backstage Again. Czyli no głupie kulisy, jeszcze raz. Czyli to, co mieliśmy na samym początku, to był w sumie trening. I to są dokładnie te same kulisy. Tylko pewnie inne drzwi są otwarte, bo tu chyba były otwarte, tak? E, mogę tutaj i tutaj. A, to ciekawe. A, znowu mnie wywaliło. Mógłbyś mi nie wywalać tego wszystkiego? Mogę to jakoś ustawić? Pewnie nie. Bo muszę zmienić kamerę. Co jest? To nie ja teraz. A, poszedłem, poszedłem gdzieś w ogóle. Halo. <laughs> Dobra. E, przybyłem tutaj po co? Aha, dobra, to jest chyba dalsza droga z tego co widzę. A tu jest... Nic? To, tu powinny być puszki. Ale nie ma. No okej. Nic tam nie było, po prostu drzwi. Ślepe drzwi. Eee, tym możemy sobie niszczyć właśnie oto takie, oto takie ścianki. Z desek. Spoko. Mamy twardą głowę tak poza tym. No. Puszki razy dwa. Czy tu będzie jakieś tajne przejście? Już nie pamiętam. No, nie do końca pamiętam tą grę. I fuck. <laughs> Nie trafiłem. To też niszczymy. Pięknie. Mm, puszki i puszki. E, raczej chyba wszystkie puszki będą po drodze, tak mi się wydaje. Ponieważ to jest jakieś szkoleniowe właśnie. Właśnie. E, mogę tu wejść? Puszki? U, puszki. Wow. Fajne, fajne, fajna, fajna makieta. <laughs> Zniszczyłem drzewka. Czy mogę dom zniszczyć? Chyba nie. Domku nie mogę. Domek jest twardy. <laughs> Drzewa mnie rozwalają. Dobra. No i sobie ucinamy nogi. Popsuliśmy piłę. I mamy iść tędy. Moglibyśmy iść całą głową, ale wtedy byliśmy, by, bylibyśmy bardzo wolni. I możliwe, że czegoś byśmy nie zrobili. Co jest tutaj? Śmiesznie biegamy, patrzcie na to. Możemy robić jakieś te emo- emotikony? Nie, nie możemy. Mogę sobie się w czoło poklepać. Tu byśmy chyba nie weszli, choć pewny nie jestem. Mhm. Bierzemy tutaj. E, no i tu byśmy nie weszli, tak. Eh. O, za pierwszym razem, wow. Dobra, nie wiedziałem, że trafi aż tak. Okej, zbieramy sobie puszeczki ostatnie. I tam już jest koniec. Także ten brak muzyki, co nie? Dobra. Śmierdzimy takie coś? Nie, tak myślałem, że takie zielone, zielona, mm, zielony dym nad nami. No, prawie byliśmy koło twórcy.
No ale nie udało się. dwie minuty i trzydzieści cztery sekundy. Prawdopodobnie w tym odcinku też zrobimy trzy. Eee, trzy mapy. Chyba że druga będzie bar- bardzo ciężka, bo jej nie pamiętam. Nie, zrobimy to i bonus. Tak, tak, myślę, że tak będzie ok. Uuu, nie, dobra, to jest boss. No, tu się mogę trochę namęczyć. Tak, pamiętam go, pamiętam. On był ciężki. No. Dobra, lecimy. O, i zaczynamy tylko głową. Prawdopodobnie na końcu tam nic nie ma. Wiem, że to sprawdzałem. I nie pamiętam, czy tam coś było. To jest najgorsze. Ale przyjmijmy, że tam nic nie było. Przed nami jest właśnie ten boss. Ktoś nie lubi klaunów? Proszę bardzo, tutaj jest przed nami. Okej. Ma trzy życia. I jest bardzo nieprzyjemnym klaunem. Fajna muzyka, tak poza tym. No. Już widziałem go. Dzięki. Odnawiamy się w całej swojej okazałości i biegniemy przed siebie. Tutaj puszki są jakieś? Chyba są, ale nie tutaj. Nie w tym miejscu. O, uderzył koło nas. I drzewka, tym razem większe drzewka. Nie we mnie. Było blisko. Okej, skaczemy. Po puszki i musimy go zabić. Czym zabić? Armatą. Armatą z nas zrobioną. My, my jako pocisk, w takim sensie, no nie? E, I to jest bardzo niefajny tryb. Trzeba jak najszybciej. Idziemy... A! Ja mam taką bardzo fajną taktykę, bo tam jest jedna armata, pewnie jak widzicie. Co nie? E, tam jest druga, a trzecia jest gdzieś wyżej. Czy po tamtej stronie jakoś? Po tamtej chyba, tylko jej nie widzimy, no tak. Więc idziemy do tej teraz najdalej, yy, najda-, najdalej tej... Najbardziej oddalonej, o, w ten sposób. No i która? Prawa, lewa... Chyba równo, ale tu są te przejścia, więc tu najpierw idziemy. Bo później on dostaje rage'a. No, on później dostaje rage'a i jest coraz trudniej, więc najpierw te górne piętra. No, mam lagi tutaj, mm, nieprzyjemne, ale mam nadal sześćdziesiąt F P S-ów na e, O B S-ie i zero zgubionych klatek, więc jest w miarę okej, jeżeli chodzi o was. Wchodzimy do armaty, celujemy i w jego e, trybka. Już popsuliśmy mu lekko twarzyczkę i teraz już coraz większy rage. Później to będzie już masakra. W ogóle ma piłę na środku, wow. Wiem, że się dało jakoś polecieć na górę dzięki jego rękom. Ręką? Tak, tak, tak. No, jednej ręki, tak, bo dwóch nie używaliśmy. Wow. Gdzie? Tu, dobra. E, idziemy teraz wyżej, pięterko. Bo to, to jest jeszcze spokojne. To, co będzie trzecie, to to już będzie ostre. No. Hardkorowe. Okej, szybko. Jak nas uderzy ta sama e, scenka, że u-, upadamy. Jakbyśmy byli bezwładni, no nie? Dobra.
No, ja raz nie trafiłem i było smutno, bo męczyłem się na górę, w drugą stronę zrobiłem. Że najpierw te na dole, a potem te na górze. A potem się męczyłem bardzo długo, ponieważ raz sfailowałem i nie trafiłem mu mózg? Trybka. No to jest nieprzyjemne, fuck, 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 fuck. On nas nie tylko chyba przewraca, ale też może zabić. O dziwo to mi się nie stało, nie zabił mnie. Jeszcze, dobra. Jeszcze powiedziałem. Tak, zablokowałem się. Dobra. I teraz ostatni. I teraz coś, czego nie lubię. Robi tak i wraca. Nie wiem, czy będzie tak kilka razy robił, już nie pamiętam. Hop, dobra. Trzeba się odwracać przez cały czas i to jest złe. No w miarę to nie jest takie ciężkie. Z tego co to teraz widzę, wow. Oberwaliśmy w pięty. No. Tak leciutko. No, dobra. No jednak nie jest ciężkie. Nie wiem, czemu mi wtedy tak źle szło. Okej. No i stąd jest najtrudniej. Bang. Chyba zebrałem już wszystko. Czerwononosy. To jest Rudolf. Dobra, i teraz idziemy sobie prosto. Piły nadal działają, więc możemy się przeciąć. E, no przed nami jest e, Ben. Naprawdę? Proszę powiedzcie, gdzie to jest gdzieś tam z tyłu. Ja sobie tam pójdę, a to nie jest tam, gdzie myślę, że to jest. Weź te ręce. W sumie możemy po nim wejść? Jakoś? Nie wiem. <laughs> Dalej działa. Eee, wow, jakby zaraz podniósł, to podniósł tą rękę, to by było straszne. Dobra. Przejdziemy się najpierw tutaj, bo ja dalej wierzę w to, że ja po prostu tutaj gdzieś puszkę pominąłem. Czemu ty działasz? Dobra, po prostu się kręci, okej. Na szczęście. Już myślałem, że rękę tutaj da. Ej, no nie widzę żadnych puszek. Halo, puszki, proszę, nie mówcie. Dobra. Najwyraźniej są tam, gdzie myślę. <laughs> Wiecie, wiecie o czym myślę? Tak. Jedne puszki. Nie wiem, sprawdzę to. E, może coś wam o czymś opowiem, nie wiem. Gorąco ogólnie jest. Chyba dzisiaj było czterdzieści stopni, tak? W słońcu, z tego co wiem. No. Ciekawe opowieści. W sumie dzisiaj, e, źle powiedziałem, bo ja to nie wiem kiedy wrzucę, a nagrywam to chyba zakończenie roku szkolnego dla e, klas do czwartej technikum. Trzeciej liceum. Dobra, nie ma nic. Gdzie to było? Chwila, muszę pomyśleć. Gdzie ja mogłem puszki zostawić? Ej, nie wiem. Ciężko, ciężko, tam się tam tańczy jak szalony. No, ale ogólnie tak uważam, że wolę jednak jak jest zbyt ciepło niż zbyt zimno. Chociaż jak jest zbyt zimno, to w domu jest ciepło, a jak jest zbyt ciepło, to w domu jest ciepło. I to jest problem. <laughs> Okej.
O, czemu on się dalej rusza? Halo, panie, proszę się przestać ruszać. Mm, puszki, puszki, puszki. E, widzę, dobra, widzę, znalazłem. Znalazłem, jestem idiotą. Tylko która to jest teraz? Dolna, no zapomniałem o tym. On się dalej obraca, nie powinien się obracać już. On jest zepsuty przecież. Okej, jest teraz undeadem, wow. Dobra. Eee, lecimy. Tutaj, tutaj, tutaj. I proszę doskoczę. Skoczyłem, ale oberwałem. Gdybym zbyt wysoko, zbyt, yy, zbyt, zbyt wysoka skoczył, to by mnie po prostu... Pff, co nie? Wyszedłby ze mnie dżem. No. Dobra, dwanaście na dwanaście. O, darmowe, darmowa telewizja. <laughs> Fajnie, jestem w darmowej telewizji jeszcze, a nie w jakimś H B O albo gdzieś tam. Eee, wróć, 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 bo ja tu miałem bonus. Bonus, który pamiętam, że był dosyć męczący, no ale go zrobimy. <laughs> On był bardzo męczący. No. No pain, no gain. O, świetnie. Wy to widzicie? Muszę się o to. Czy tu jest coś może więcej? No po prostu muszę się dostać na dół. Odbijając się o to. Żeby nie właśnie umrzeć. Dobra. Eee, skoczmy sobie po prostu gdzieś, tak na pałę. A, tam mogłem się... No fuck, fuck. Dobra, tak, i tak zginąłem. Eee, w prawo, z tego co widziałem. Zapomniałem już o tym. Dobra, powoli, powoli. Muszę po prostu powoli upadać. No niestety, nie przeżyłem. Głowę straciłem, korpus był, ale głowy już nie. A głowa jest najważniejsza w tym całym interesie. Nie, zbyt szybko. Oj, chociaż, chociaż wyhamowałem na ostatniej. Dobra. Zbieramy, jest checkpoint, jej. E, I chyba tutaj nic więcej nie ma. Tam nic nie pominęliśmy. W sumie fajnie, że teraz patrzę, jak już checkpoint złapałem. Lecimy w dół. Oto. Wow. To było szybko. Dobra, nie żyję. No, zbyt wysoka. No i taki free fall. <laughs> Można powiedzieć. Oj, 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 oj. Aj, no to przecież dotknąłem tam nogą. Eee. Dobra, jeszcze raz. To nie ma znaczenia, czy skoczę przed yy, skokiem. <laughs> Okej, dobra, myślałem, że przeżyję. Jakby tamto mnie wyhamował. O, wrócił komar. A nie mogłem go znaleźć przez dziesięć minut chyba. Ja chciałem go zabić. O. Nie udało się. I żyje. O, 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 bardzo fajnie, bardzo fajnie. Powoli, powoli, jest. Dobra, udało się. Czy tu coś jest? Tu nic nie ma. Bierzemy jedno, drugie. Jej. Dobra. I mamy tutaj takie coś, działo, które do nas strzela. Wow, dobra, jeszcze raz. I kulka nam została. Czy ja dobrze pamiętam, że to w tym poziomie był taki nie do przejścia Sekret? Można tak to nazwać. Nie trafisz już we mnie, jestem zbyt blisko. Nie schylisz się aż tak, chyba. No jednak... No nie trafi, no nie, ale strzelam nadal. On się na szczęście nie odwróci, ale będą nowe. <laughs> Pamiętam, dobrze pamiętam, że będą nowe. Gdzie? Dobra, nie widziałem ich. Na pierwszy rzut oka. Lub rzut głowy. Heh. Okej. Okej. Już jest coraz trudniej, bo jest tylko... Z tym się bardzo męczyłem, pamiętam. Co tak wali? Nie wiem. W sensie nie, że śmierdzi, tylko to tak wbiło o coś. Jakiś metal. Nie, strzelaj sobie. A ja i kapitalnie. Dobra. Biegniemy sobie. Pierwsza jest chyba prawa. No. Uuu, bolało. Myślałem, że nie, do, nie dostanę jednak. Czy jak na to dotknę? Tak. Po prostu wystarczy, że dotknę. Czyli jest po prostu yy, no, tak ustawione. Nie jest, że od siły, tylko po prostu od dotknięcia go. Okej. Fajnie. Idziemy dalej. Trochę mi to zajmie. Oj tak, trochę mi to zajmie. To jest bonus, który jest dosyć duży. Komar mi wyleciał, tak. Dobra. Wow. Wow, wow. Okej. Nie zauważyłem przepaści. Tak po prostu. Mogłem to przeżyć, już było lightowo, bo coraz bardziej były włączone. No, zapomniałem o tobie. Kompletnie. Pff, cześć. No jakby mnie teraz jeszcze raz trafił, to byłoby źle. Najpierw na po prawej, potem po lewej. Na słuch wystarczy. Okej. Au. Żyję, żyję. Znaczy i tak od tego przy... Milimetry. I tak od tych kul przeżyję, ale wiecie, mogę spaść. Teraz we mnie nie trafi. A ja nie trafię w ziemię. No tak. Show must go on. Okej. Nie trafisz we mnie, odbije się. Fuck, zapomniałem, że tu trzeba skoczyć, chciałem sobie po prostu przejść. <clears throat> Dobra. Strzelaj! Okej, było blisko. No ale nie trafił. Teraz mi się uda, teraz musi mi się udać. Skupienie, full skupienie. Wow. Zapomniałem skoczyć. <laughs> Au.
Zjebałem. Dobra. Eee, nie wyszło, ale teraz już się na pewno uda. Odbij się, dziękuję. Dobra, problem jest, jak już wchodzę na tą ścieżkę pojedynczą. Muszę zbejtować tamte armaty, żeby przy końcu mnie trafiły. Czy przy-, nie, nie mnie, ale we mnie strzeliły, o. Że robię tak, robię tak. Wow, ścinkę miałem. Tak, tak, tak. Tak, tak. <laughs> To było mocne, nie powiem, to było mocne. Ale chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Przy końcu, na ostatnim klocuszku ee, po prawej muszę stać, żeby one strzeliły właśnie w prawą stronę, a ja wtedy będę po lewej. Czy tam, gdzie jest pojedyncza droga. A, no to. Przez ten mikrofon nie mogę się nawet normalnie podrapać. Przez ten wysięgnik. No. Okej. Okej. Okej, powoli. Jest w miarę dobrze, źle. Tu. No, czemuś ty też nie wystrzelił. Dobra, i teraz prawdopodobnie... Miałem powiedzieć prawdopodobnie mnie w ogóle nie trafią. Gdybym nie skakał. A skakać musiałem, mogę skoczyć i... Nie, to jest tylko w C S-ie, tak. Że mogę skoczyć i nogi podnieść do góry. A szkoda. To ja bym wolał odwrotnie, żeby ciało skulić podczas skoku. No ale się nie da. Dobra. Lecimy. No trochę mi to zajmie, to jest denerwujące. Okej. Tu, tu. Tu, tu. Tu, tu. Okej. Dobra, już się chyba udało. Eee, co tutaj? A nos mnie swędzi. Zawsze jak robię coś, nad czym się muszę skupić, to mnie nos swędzi. Nie wiem, czy też tak macie. Okej. Bang. Puszeczki, osiem puszek. I jestem niedraśnięty nawet. Coś we mnie strzela, to jest złe. Czy to z tyłu? O. A. Nie wiem, nie mam pojęcia. Wiem tyle, że to są... <laughs> Wiem tyle, że tutaj są ostrza i po prostu w nie wszedłem. Eee, spoko. Uuu. Dobra. Poz- Dobra. <laughs> Dobra. Spodziewałem się, chociaż... Dobra. Chociaż te puszki pozbieram. Dobra, już nie. Już nie. No, tu możemy przebiec normalnie. Tu się musimy zatrzymać. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Skok. Tutaj nie mam pojęcia co. W głowie mi się miesza. Okej. A! <laughs> Zła strona. Okej. Dobra. Dobra, pięknie. Mamy jedne, mamy drugie. jedenaście już. dwanaście. Po tej stronie są. No. Tylko nie wiem, czy ja tędy przejdę. Tak, tak, teraz. Lekki skok. Kucamy. Wow. Dobra, ale przynajmniej puszki zbiorę, tak jak mówiłem.
<laughs> Dobra. Jeszcze jedne puszki. Mogę już w sumie... Ej, zaraz, zaraz, zaraz. Na końcu nie ma checkpointu, jest gol. To znaczy, że nie będzie mi się liczyć ciało. Tak, czy mogę dojść w ten sposób? Prawda? Nie policzy mi się w ten sposób, że niepełne. Zaraz sprawdzę. Tak. Mogę do końca przechodzić yy, bez ciała. Czy no, coś tam muszę mieć jednak, głowę na przykład. No. I to było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku mamy oto taki, takie, takie, taki Twisted Show. Jej. Do zobaczenia. Pa, pa. Hej.